Dzień dobry Państwu, firma MURO się kłania. Dzisiaj mamy taką niewielką, że tak powiem, połaź do wyczyszczenia. Kostka tak naprawdę jest koloru żółtego. Kostka jest koloru żółtego. No na tym filmie bardziej wygląda na szarą, ale postaramy się ją doprowadzić do stanu taki, jak była kiedyś. Ona po takim szybkim, bardzo szybkim myciu, bez chemii, bez niczego, tylko żeby sprawdzić dyszę, no wyszło nam, proszę Państwa, tak. Dlatego całe te półkole, to jest około 30 paru metrów kwadratowych, zrobimy wraz tutaj ze schodami, bo schodów nie ominiemy. Zrobimy ze schodami, ze wszystkim, tak żeby odnowić jej stan. A tak wygląda efekt prawie końcowy tej kostki na samej początku pokazanej. Tu jest już w miarę obmyta, tu jest jeszcze nieobmyta, ale już wyczyszczona, a tutaj jeszcze czeka na czyszczenie. Można powiedzieć, że tutaj teraz pokazane są takie trzy fazy. Umyta i przepłukana, umyta, nieprzepłukana, a tam jeszcze w ogóle jest nieumyta, nieprzepłukana, nieprzeczyszczona. Oczywiście wszystko jest spryskane Tenzo Musso przeciwko glonom i porostom. Popracowało nam tu troszkę, no i wzięliśmy się do pracy. A tak wygląda te półkole. Na spokojnie, jak już jest zasypane. Kosteczka jest wyczyszczona. Do zasypywania używamy takiego piasku. Jest to piasek dekoracyjny, kwarcowy, płukany. A tak na szybko jeszcze u Państwa tutaj schody, o których mówiłem, są zrobione jakieś z jednej, tak i z drugiej strony. Tak wyglądają już po zrobieniu. Tu jeszcze kosteczka jest do wyczyszczenia przed nami, ale to już za kilka dni. A tutaj u Państwa postanowiliśmy jeszcze zrobić schody. Pani nas poprosiła. No niby schody wyglądały na czyste, naprawdę. Ale jak troszeczkę zaczęliśmy je przepłukiwać, okazało się, że odzyskały swój stary, naprawdę klimatyczny bardzo wizerunek. Zostały zrobione kilka lat temu, no i niestety brud troszeczkę weszedł. I taka jest różnica. O, mam nadzieję, że będzie widać. Taka jest różnica po myciu i przed myciem tych schodów.
Oczywiście tu jeszcze klatkę opłukamy wszystko, bo nam troszeczkę z cokolików na tynk weszło brudu. Opłukamy i będzie gotowe. Także naprawdę wszystko można umyć. Mozaikę, takie schody zrobione, tynki, naprawdę wszystko. I naprawdę, że się wydaje, że jest niby czyste, po umyciu okazuje się, jaki wychodzi prawdziwy koloryt później tych rzeczy, które myjemy.